Niemal codziennie korzystamy z popularnych serwisów czy portali sharingowych, zazwyczaj nie wgłębiając się w ich regulaminowe zapisy, które często na użytkownika właśnie przerzucają odpowiedzialność za łamanie praw autorskich do pobieranych treści. Podczas gdy właściciel szemranego serwisu zarabia na udostępnianiu powierzchni reklamowej czy pobieraniu od nas opłat za nielegalne kopie, my stajemy się piratami.
Ahoj, szczury lądowe!
Bez końca żeśmy powielali kasety, przygrywaliśmy. Zresztą wtedy wszystkie kasety i całą muzykę i wszelkie możliwe rzeczy żeśmy praktycznie nagrywali, nie myśląc o tym, że robimy cokolwiek jakby niestosownego.